Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Mam trzy pytania. Proszę o odpowiedź w formie pisemnej. Po pierwsze, Kancelaria Prezydenta ma w tym projekcie budżetu wyższą kwotę, Kancelaria Premiera nieco niższą. To są nieznaczne różnice. Rok temu przy procedowaniu budżetu tłumaczono mi na Komisji Finansów na moje pytanie, że to są dużo wyższe pieniądze ze względu na prezydencję. Chciałbym o odpowiedź jednoznaczną, na co te wyższe pieniądze mają iść w dwa tysiące dwunastym roku. Kolejne. Jakie środki z budżetu państwa na dwa tysiące dwunasty zabezpieczono na realizację programu zabezpieczenia przeciwpowodziowego dorzecza Górnej Wisły i w którym roku ma być zakończone to przedsięwzięcie? Jest program z sierpnia tego roku, ale chciałbym na piśmie usłyszeć, mieć odpowiedź, jak faktycznie ta inwestycja będzie realizowana. I trzecie pytanie. Realizacja drogi ekspresowej S dziewiętnaście. Chciałbym znać rzeczywisty harmonogram rzeczowo-finansowy realizacji tego przedsięwzięcia. W programie krajowym ma być zrealizowany taki jest zapis do końca dwa tysiące piętnastego roku. Jednak tak nie będzie. I chciałbym uzyskać potwierdzenie zapewnień byłego ministra infrastruktury w kampanii wyborczej samorządowej dwa tysiące dziesiątym złożonej na Podkarpaciu, że w większości trasa S dziewiętnaście będzie wykonana do końca dwa tysiące piętnastego roku. Proszę o odpowiedź na piśmie.
Głos ma pan